Nędzna pogoda. Nędzna pogoda.
Co? Skasuję gnojka. O cholera!
Niczego jej już nie powiem.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Doprawdy? To interesujące.
Nikomu tego nie powtarzaj.
A będzie jeszcze gorzej.
Musiały pojawić się
Doprawdy? To interesujące.
Ode mnie tego nie dostał.
Słyszałam co innego.
A, ale fajnie!
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Ty frajerze, nawet złota nie masz!
Jakiś świr...
Adanos!
Hej!
Nie. Nie.
<laughs>
Xardas
Szlachtuje nasze owce!
Co?
Ty śmierdzący żebraku!
Giń!
Z tego wyniknie tylko jeszcze więcej kłopotów.
To się nigdy nie zmieni. Ścieżka cnoty jest długa i kamienna.
Czemu dowiaduję się o tym dopiero teraz?
To już koniec, śmieciu. Tego mi było trzeba.